z wyjazdem do Kijowa, która była też sytuacją wizerunkową. Myślę, że na taki gest mogli sobie jeszcze Niemcy pozwolić, te wszystkie pozostałe kraje, czyli Wielka Brytania i, i, i Francja, ale już nie mogły sobie na to pozwolić, żeby pan, pan Tusk pojechał razem z nimi w jednym wagonie, w jednym przedziale, żeby tam były jakieś rozmowy i także na to, że we wszystkich negocjacjach i w zdjęciach, w absolutnie wszystkich, można było pokazać równocenność stanowisk. Raczej często był z boku. Oczywiście były takie zdjęcia, które przeniknęły do przestrzeni publicznej, które pokazywały go przy wspólnym stole, czy, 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 czy właśnie przy, przy pulpitach wspólnych. Natomiast były takie sytuacje, które nieprzypadkowo, myślę, wyciekły do przestrzeni publicznej, które pokazywały, że wręcz był upokarzany i odsyłany niemalże od tej grupy trzech zarządzających procesem na miejscu. A pamiętajmy, że trzech no, przywódców państwowych miał rozmawiać na miejscu z Trumpem. No i potem się dowiedzieliśmy też z tego listu, który dostaliśmy z kongresu na samym końcu, no, że pan Tusk jest persona non grata tak naprawdę w Stanach Zjednoczonych. No to to jest gigantyczny, gigantyczny problem. No i pan Daniel tu przypomina ważne rzeczy. Oczywiście to jest też tak, że musicie państwo wiedzieć, że ta decyzja o chipach była podjęta wcześniej, ale to, że jest ujawniana teraz i pozwala nam się tworzyć tego typu narrację, to jest nieprzypadkowe, ponieważ Amerykanie podjęli tę decyzję wcześniej, ale dlatego, żeby dać gest polityczny i móc to związać z rozmową pana Trumpa z panem Nawrockim. Bo to jest tego typu rzecz. Więc nawet jeśli decyzja jest wcześniej, to to, że zostało ujawnione to w kampanii i, i teraz się pojawiło, to, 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 jest, to jest gest polityczny po prostu. I to, że pan Nawrocki sobie teraz to może przypisać, to nie jest przypadkowe. Więc jeśli ktoś tu w Polsce próbuje falsyfikować, to znaczy, że nie zna meandrów polityki amerykańskiej i mowy gestów, które stosują Anglosasi czy Jankesi w takich sytuacjach. No więc to jest po prostu bardzo mocny gest polityczny, bo drodzy Państwo, to jest też tak, my musimy mieć świadomość, jak mocnym impulsem szoku była informacja o tym, że trafiliśmy do drugiego koszyka właśnie tych rzeczy. Nie, to nieważne, że chipsety być może nie jesteśmy w stanie użyć w takiej ilości, która, która daje, tylko fakt, że trafiliśmy do tego drugiego koszyka za, za sprawą Bidena, spowodował zderzenie to z polskimi aspiracjami, które akurat w kwestiach związanych ze sztuczną inteligencją są uzasadnienie bardzo wysokie.